Witajcie kochani w kuchni Magnusa. Dzisiaj zrobimy coś absolutnie wspaniałego, przepysznego. Mianowicie ze składników, które widzicie tutaj, zrobimy to. Jest to absolutnie przepyszny olej chilli, który może być dodatkiem do wielu różnych dań. Można tym doprawić makaron, można tym doprawić mięso, można sobie to wyłożyć na kanapkę, na burgera, do zupy dodać. Można to dodać na wiele różnych sposobów. To jest taka pikantna saszetka Vifona, ale w wersji naprawdę premium. Polecam, jest to fenomenalny smak i pokażę Wam, jak go zrobić. Pełna ilość składników będzie widoczna na ekranie, będzie również w opisie, także będziecie mogli sobie sprawdzić. A ja zaczynam robić nasz olej przepyszny. Zaczynamy od 5 ząbków czosnku. Obieramy nasz czosnek, kroimy go w plasterki, ja na przykład mam takie fajne narzędzie i póki co odkładamy go na bok. Nasz czosnek jest już gotowy, pokrojony w plasterki, bierzemy się za szalotkę. Dwie duże lub 4 średnie cebule szalotki kroimy w piórka. Nasze szalotkowe piórka są już gotowe, przełóżmy je do miseczki i wypłaczmy się w kącie. Do przygotowania w ten sposób mamy jeszcze imbir. Imbir trzeba obrać bardzo dokładnie ze skóry. Nasz imbir kroimy w bardzo drobną kostkę. Czyli najpierw przekrajam w paski, potem zrobię to po kolei, obracam i kroję w kolejne paski, a potem jeszcze przekrajam właśnie na drobno w poprzek. Także zbieramy nasz pokrojony imbir w drobną kostkę do osobnej miseczki i również póki co odstawiamy na bok. I nasze ostatnie warzywko na dziś, czyli cebula dymka. Takie dwie wystarczą, jeśli są mniejsze, to ze trzy. Tutaj nie ma większej filozofii, po prostu tak, odkrajamy końcówki i kroimy po prostu po kilka kawałków. I tak naprawdę to, co jest tutaj, mi całkowicie wystarczy. To mogę sobie użyć do czegoś innego. Także kiedy nasze wszystkie warzywka mamy gotowe, przechodzimy do prażenia przypraw. Jak wspomniałem, naszym następnym krokiem jest przyprażenie naszych przypraw. Mianowicie bierzemy suchą patelnię, rozgrzewamy ogień Rozgrzewamy ogień. Tak, to było to. No. Ogólnie musi to być na średnim ogniu, pamiętajmy. Ja już z doświadczenia wiem, że ta kuchenka nie rozumie słowa średni ogień, więc muszę tego pilnować. Także na średnim ogniu dodajemy, moi drodzy, dwie gwiazdki anyżowe. Ja tutaj mam poskładane z kilku <laughs> gwiazdek dwie gwiazdki. Wsypujemy po prostu na patelnię. Dodajemy laskę cynamonu. Dodajemy kopiatą łyżkę pieprzu syczuańskiego oraz dwie łyżeczki goździków. Możemy trochę właśnie zamieszać, żeby to się ładnie wymieszało tutaj. I na średnio małym ogniu przyprażamy tak przez jakieś 4-5 minut. Po 4-5 minutach prażenia
Zdejmujemy to po prostu z ognia.
i odkładamy, żeby sobie wystygło na spokojnie gdzieś na boku. Nasz następny krok wymaga naszego słoika, w którym będziemy mieć nasz finałowy produkt. Do słoika, najlepiej jakieś 0708, dodajemy 50 gramów płatków chili. Ja używam płatków gochugaru. Są one odrobinę łagodniejsze niż te faktycznie takie płatki chili chili, ale również są naprawdę przepyszne i również są pikantne. Dodaję łyżeczkę pieprzu cayenne, uprażone wcześniej na suchej patelni 30 gramów białego sezamu, po dwie łyżeczki soli, białego pieprzu oraz ja dodaję również glutaminian sodu. Nie jest on wymagany, ale ja osobiście polecam, bo faktycznie poprawia smak. I na koniec dodajemy jeszcze nasze podprażone, już wystudzone przyprawy. Na tym etapie mieszamy nasze przyprawy w słoiku, tak żeby wszystko było ze sobą połączone w miarę. I teraz do naszego słoika dodajemy cebulę dymkę. Bezpośrednio do słoika. Nasz słoik chwilowo odkładamy na bok i łapiemy się z powrotem za kuchenkę. Na naszą kuchenkę kładziemy garnek, do którego wlewamy pół litra oleju. Może to być na przykład olej z awokado, ale nie ukrywam, on jest drogi. Ja używam oleju arachidowego, który jest równie dobry do tego przepisu jak olej z awokado. Także 500 ml oleju arachidowego podgrzewamy do około 160 stopni. Nasz olej osiągnął 160 stopni, więc wrzucamy nasze szalotki. Ostrożnie. Polecam dobierać lepsze garnki niż ja. Nasze szalotki w tym momencie będziemy smażyć w tym oleju przez około 5-7 minut, aż zbrązowieją. Potem je odcedzimy. Szalotki dodamy do naszego słoika. Olej odcedzimy do innego garnka, w którym znowu postawimy na ogień. Znowu podgrzejemy tym razem do 150 stopni. Potem przelejemy do innego garnka, w którym postawimy na 150 stopni. Wrzucimy czosnek, który też podsmażymy kilka minut. Później to samo zrobimy z imbirem. Chodzi o to, żeby ten olej był pełen tych smaków właśnie, tych warzyw, które się będą smażyć, ale również te usmażone warzywa też wylądują w tym słoiku. Nie możemy przegiąć z temperaturą smażenia, bo też właśnie nie chodzi o to, żeby to spalić, żeby to zbyt szybko usmażyć, to ma przesiąknąć faktycznie tym smakiem. Nasza cebulka, jak widzicie, już zbrązowiała, więc żeby też jej nie spalić za bardzo, przelejemy teraz przez sitko do innego przygotowanego garnka. Ten garnek od razu wraca na ogień i podgrzewamy do 150 stopni. Nasz olej ma 150 stopni, więc dodajemy tym razem nasze płatki czosnku. Płatki czosnku zezłocą się znacznie szybciej, ponieważ po około 2-3 minutach, więc pilnujemy cały czas. A ja sobie przy okazji przesypię moją usmażoną cebulkę do słoika. Nasz czosnek się już zezłocił, więc powtarzamy czynność. Do mojego poprzedniego garnka przelewam olej przez sitko. Rozlewam trochę, bo czemu nie? Czosnek za chwilkę dodam do słoika, a olej wraca na ogień. Olej na 150 i dodajemy nasz pokrojony w kostkę imbir. Ten smażymy bardzo krótko, bo około minuty. W tym czasie od razu dodam sobie do słoika mój imbir, mój czosnek, przepraszam. Do słoika dodaję również po łyżce sosu sojowego. Jest to opcjonalne, ale naprawdę poprawia smak. Oraz łyżkę czarnego octu. Nasz imbir jest już złoty, więc wyłączam ogień i po prostu już imbir razem z olejem wlewam do słoika. Pamiętajcie, żeby być ostrożnym. I patrzcie, jak dzieje się magia.
Kiedy nasz olej trochę się uspokoi, możemy jeszcze jakąś długą łyżką, żebyśmy byli z dala od tego gorąca, wymieszać nasze składniki. Boże, jak to wygląda, jak to pachnie. Jest jeden problem. Pasuje poczekać, aż to wystygnie, a jest bardzo aromatyczne i ja wiem, że jest bardzo pyszne. Więc nie będę czekał, aż wystygnie. Tylko pokażę Wam zastosowanie tego na <laughs> oleju, który sobie zrobiłem jakiś czas temu. Konkretniej zrobiłem sobie taką samą ilość jakiś tydzień, 2 tygodnie temu i spójrzcie, ile już tego mam, bo to jest takie dobre. Także to obstawiamy na bok do ostygnięcia. Swoją drogą ten słoik, który dzisiaj zrobiłem, ten słoiczek otrzyma ode mnie patron w najbliższym Patronite Boxie. Pokażę Wam, jak zrobić absolutnie najprostsze danie używając tego oleju, czyli ugotujemy trochę makaronu chow mein i wymieszamy go z odrobiną tego sosu. Makaron gotujemy według instrukcji, zagotowujemy wodę, wrzucamy makaron. Gotujemy makaron kilka minut według instrukcji. Nasz makaron jest już gotowy, więc w tym momencie odlewam prawie całą wodę z tego makaronu i makaron z resztką wody wlewam do miseczki. Teraz do naszego makaronu dodaję mojego magicznego sosu. Ja lubię taką pełnię smaku, więc daję sobie 2 łyżki i wszystko dokładnie mieszamy. Nasz sos miesza się trochę z tą wodą skrobiową, nazwijmy to w ten sposób, więc ładnie pokrywa tutaj nasz makaron. I cóż, czas na testy. To jest sam makaron, a jest pyszny, jest pikantny, jest po prostu... Czuć te wszystkie składniki. Czuć ten imbir, czuć tą cebulę, czuć ten czosnek, płatki chili, wszystko po prostu jest przepyszne, absolutnie przepyszne. Jedyne, co trzeba uważać, to goździki. <laughs> Wiadomo, że laski cynamonu albo gwiazdki anyżowej się przypadkowo nie ugryzie, ale goździk może się tam gdzieś wspiąć. Tak czy inaczej, ja na przykład lubię to danie sobie robić, że danie tego sosu, tego oleju używać na zasadzie właśnie, że obsmażam sobie kawałki indyka, gotuję sobie makaron chow mein właśnie i łączę to wszystko razem jeszcze właśnie z tym smażonym indykiem. Jest naprawdę przepyszne. Jak to wszystko jest obtoczone w tym oleju, jest to po prostu kalejdoskop smaków. To jest coś wspaniałego, coś przepysznego i naprawdę, jeśli lubicie pikantne rzeczy, to jest must have, żeby spróbować. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał. Ja wracam do jedzenia. Trzymajcie się i udanego gotowania.